Witam bardzo serdecznie na kanale Wiedźma ze Wschodu, to Aida Wysocka. Zapraszam Was na czytanie horoskop dla naszych drogich baranków dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. A centralna karta pokazuje ogólną energię tego roku. Szóstka buław. Przepiękna karta wskazuje na powodzenie, sukcesy, osiągnięcie. To taka energia, kiedy jesteśmy zadowoleni z siebie, dużo rzeczy nam się udało i możemy też być przykładem dla innych ludzi. Inni ludzie mogą być zachwyceni tutaj pozytywnie, niektórzy mogą tutaj troszeczkę i zazdrościć waszym osiągnięciem. Dlatego, dlaczego tak mówię? Dlatego, że to potwierdza karta, która wyszła u nas w pierwszym domu. Pierwszy dom u nas odpowiada za, za to, jak odbierają nas inni ludzie, pokazuje nasze zasoby energii, naszą witalność. I karta gwiazda wskazuje na to, że możecie być tutaj przykładem dla innych ludzi. I jeżeli ktoś mi powie, że nie, ja nie mam żadnych osiągnięć, to właśnie ta karta Wam radzi, żeby zwrócić uwagę na swoje osiągnięcia, żeby znaleźć, podkreślić swoje zalety. Wy możecie nawet tego nie widzieć, a dla innych ludzi to, co wy robicie, to, co wam się udało, to może być nieosiągalne. Ktoś może myśleć, że ojejku, jak ona albo on to robi, jak to, jak to tak się udaje. Więc podkreślajcie, doceniajcie swoje zalety, chwalcie siebie. Też karta gwiazda może mówić o pokładach energii, kiedy my się czujemy dużo młodsi niż jesteśmy. Kiedy też młodo wyglądamy, to młody wygląd to energia odmładzania, czyli tutaj ja bym powiedziała, że ludzie mogą Was odbierać jako kogoś młodszego, ponieważ gwiazda wyszła. Następny dom, drugi, pokazuje dobre materialne, nasze zdolności i umiejętności zarabiania. Znaczy tutaj u nas wyszła karta Rycerz Buław, co wskazuje na to, że dość energicznie będziecie działać na to, żeby zarabiać, na to, żeby sobie tworzyć ten dobrobyt materialny, będzie bardzo dużo energii u Was. Jest ostrzeżenie jedynie co, nie działać jakoś tak zbyt gwałtownie, pośpiesznie, na przykład przychodzi jakiś pomysł, człowiek tutaj, a nie kontrolując ryzyka, rzuca się na głęboką wodę. Tego karty nie radzą, ale sama karta mówi o intensywności, o takich działaniach. Śmiałość w tym też jest, możliwe też jakieś wyjazdy, inwestycje dotyczące samochodu, kupno na przykład samochodu. Szybka jazda tutaj <laughs> mi się kojarzy. No, um, oczywiście to nie u wszystkich może się odgrywać jako jazda. W, w prostym znaczeniu karta mówi o, o tym, że człowiek nie będzie długo się zastanawiać, tylko będzie bardzo szybko działać. Czyli jeżeli jest możliwość do zarabiania, wy będziecie je wykorzystywać, wszystkie możliwości. Ostrzeżenie, robić jakby plan, kontrolować ryzyko. Też ta karta i ten dom nie zawsze wskazują tylko dobra materialne, to też dobra niematerialne, to nasze talenty. I tutaj ja nie wykluczam, że niektóre z naszych drogich baranków mogą odkryć w sobie talent, który przyniesie Wam powodzenie, sukcesy, sławę możliwe, sposób na dobre zarobki, który, taki talent, który albo już Wy wiecie, co to jest, bądź to może być otwarte i to będzie też droga dla takiego szybkiego rozwoju i dla szybkiego sukcesu. Um, mhm. No też jeśli wrócić do tej karty, to ten dom też pokazuje nasze jakby poczucie bezpieczeństwa naszego, jeżeli chodzi o materię. Więc tutaj znów taki, powtórzę się, może być nieraz taka jakby dysproporcja, kiedy człowiek nie widzi to, co posiada, a próbuje gdzieś szukać szczęścia gdzie indziej, tak? Robi coś bardzo gwałtownie. Jakby tego karty nie radzą, jeśli patrzeć na tą kartę. Następny dom u nas trzeci, pokazuje nasze kontakty z ludźmi, odpowiada za komunikację, za edukację. Pokazuje ten też dom niedalekie podróże. I bardzo fajna karta pokazuje, że będziecie mieć bardzo takie przyjemne emocje poprzez komunikację. Możliwe bardzo dużo nowej informacji, ciekawej, zaskakującej dla Was przyjdzie. Też to nowe, nowe informacje, otwarcie czegoś nowego, co takie może się wydawać dziwnym, ale ciekawym. A też niewykluczona tutaj niedaleka podróż. Dla Was to może u kogoś to być coś powiązane z wodą, morze, rzeka, cokolwiek. Następny dom u nas pokazuje to, co dziedziczymy po przodkach.
To nasze kontakty, nasze relacje z matką, nasze, jakby to powiedzieć, to, co dziedziczymy po rodzicach. I to nie tylko w sensie materialnym, to nasze też programy, to nasze blokady, to nasze priorytety. I karta śmierć pokazuje, że ten rok może być rokiem przemiany. Rokiem, kiedy przepracowujecie relacje z rodzicami, konkretnie tutaj może dotyczyć matki. I ja nie lubię tak przeskakiwać, ale muszę tutaj przejść do, tak, tu u nas do ósmego domu. Z czym to może się wiązać? To może się wiązać z poczuciem niezależności emocjonalnej, emocjonalnej, z poczuciem samowystarczalności i jeżeli na przykład wcześniej mogła być taka chęć uzyskania aprobaty, potwierdzenia swojej ważności, gdzieś w nas, nie, niezależnie od tego, ile mamy lat, my odczuwamy to, że chcemy potwierdzenia, że jesteśmy dobre, że robimy dobrze od naszych rodziców, nawet jeżeli oni już dawno nie żyją. To tutaj jakby uwolnienie od tych blokad, uwolnienie od właśnie tej potrzeby, żeby ktoś ci pochwalił, żeby ktoś ci powiedział, że ty robisz dobrze, żeby ktoś był tobą zachwycony, bo nam często tego brakowało w dzieciństwie. Uwolnienie to jest poczucie, wszystko jest we mnie. Ja nie potrzebuję cudzej opinii, cudzej pochwały, dlatego żeby czuć się wartościowym albo wartościowym. Tak, wartościowej. Te końcówki mam nadzieję, że kiedyś się nauczę dobrze. Tak. Mhm. Przechodzimy na następny dom. Piąty akurat pokazuje u nas relacje z dziećmi już. Niektóre z naszych drogich baranków mogą tutaj się zmierzyć albo, albo się spotkać z konsekwencjami, jeżeli u Was na przykład były rozwody i tutaj chodziło o podział na przykład opieki nad dziećmi, tutaj może być uregulowanie takich spraw, jakieś wyjazdy dotyczące dzieci, kto jak się opiekuje, tworzenie takich powiedzmy grafików, tak, kto kiedy jak się opiekuje dziećmi, też mogą być wyjazdy gdzieś z dziećmi.
Też to mogą być tutaj u niektórych decyzje sądowe, walka o opiekę nad dziećmi, o jakieś reguły, tak jak wy chcecie, przy czym to może być dość skuteczne przy tej karcie wygrana. Też karta może pokazywać, że dzieci mogą zostawić gniazdo rodzinne, już pójść na, powiedzmy, mieszkać samodzielnie, dzieci bądź wnuki u kogoś. Ale oczywiście ta karta nie u wszystkich będzie się odgrywać jako dzieci bezpośrednio, tylko może się wiązać z naszą kreatywnością. I tutaj karta pokazuje, że rozwijać kreatywność, twórczość Wam będą pomagać wyjazdy, zmiana otoczenia. Może to u niektórych być powiązane z wodą, bądź zmiana lokacji może powodować większą kreatywność, większą twórczość i nawet większe zarobki u niektórych. Następny dom, szósty, pokazuje u nas zdrowie, pokazuje też naszą jakby taką organizację codzienną, nasz stosunek do pracy i takie codzienne obowiązki. I tutaj karta Rydwan mówi o tym, że wszystko pod kontrolą. Karta zapowiada dobre zdrowie, dobra taka wydajność, nie wiem, czy tak się mówi, kiedy możemy dużo pracować, kiedy możemy dużo rzeczy zrobić. Znaczy, kto ma problemy ze zdrowiem, to ja bym powiedziała, że ta karta zapowiada, że to będzie pod kontrolą, to gorzej nie będzie. Będzie znaleziony sposób, żeby no, albo wyleczyć to, albo żyć tak, żeby to nie przeszkadzało, nie odbijało się na jakości życia. Też karta zapowiada strukturę, porządek, jeżeli chodzi o pracę, o organizację. Mhm. Następny dom u nas siódmy. Dom pokazuje nasze relacje damsko-męskie, jako również współpracę. Znaczy dla osób, kto w związkach. Karta u nas siódemka buław pokazuje o, o tym, że możecie tutaj o coś zawalczyć. Walka to ustawianie priorytetów, to um, też po, pozbyć się przeszkód, co przeszkadza w tej relacji, żeby ona była szczęśliwa. I też skutecznie to będzie się udawać Wam, tak będziecie zadowoleni. Jeśli mówić o relacjach niejasnych, to tutaj na przykład, jeżeli ktoś w trakcie jakichś sądów, rozwodów, bądź musicie o coś walczyć, na przykład o dzieci, albo o jakąś majomość, to tutaj też ta karta zapowiada, że walka, no, uda się osiągnąć pewien cel, tak, że będziecie zadowoleni, ponieważ ta karta też ona często wychodzi na, ten, ten dom wychodzi u nas na sądy, więc jeżeli u, u kogoś jest, załóżmy, rozprawa w sądzie, bądź jakieś sprawy dotyczące spadków, to tutaj też to może być zakończone skutecznie dla Was. Zakończenie może być, jeśli u kogoś jest założona spadkowa sprawa, bądź jeżeli u kogoś no, jakakolwiek inna dotycząca rozwodu, podziału i tak dalej. Jeżeli e, mówić e, o singlach, co tutaj, z czym możecie się zmierzyć? Karta wskazuje, że możecie widzieć ciągle jakieś przeszkody ku temu, żeby na przykład nie wejść w relację, żeby się na przykład nie, no, nie, nie pójść w nową drogę. To mogą być strachy, to mogą być jakieś ograniczenia, to może też być, że no, możecie się skupić po prostu na tym, co negatywne. A może tak być, że postanowicie zawalczyć o jakąś relację, gdzie też będą pewne sukcesy. Mhm. Też niektóre z naszych drogich baranków mogą się skupić na przepracowaniu swoich ograniczeń, swoich blokad, co też przyniesie pewne sukcesy. Mhm. Następny dom, osiem, to nasze duchowe przemiany, to co chcemy ukra- ukryć, w tajemnicy zatrzymać. Um, Duchowe przemiany, właśnie o tym już mówiłam, to poczucie samowystarczalności. Nie potrzebuję cudzej opinii, cudzej aprobaty, czuję się dobrze tu i teraz ze sobą. No jeśli mówić o mm, takim, co możecie ukrywać, to tutaj co dotyczy finansów, to do, co dotyczy jakiegoś statusu. Um, mhm. Tak, to u nas był osiem, dziewięć, dziewiąty dom.
To nasza życiowa postawa, to jak człowiek sobie radzi z problemami, no też takie poszukiwanie w sferze duchowego rozwoju. I karty pokazują, że jeżeli chodzi o radzenie sobie z problemami, to będziecie do tego podchodzić zachowując taką zimną krew, co jak dla baranków jest niesamowite, ponieważ to taki dość energiczny znak, bardzo taki aktywny. To właśnie tutaj będziecie do tego podchodzić bardzo na spokojnie, bardzo racjonalnie. Jeżeli problemy będą powstawać, to wy na spokojnie mm, będziecie te problemy rozwiązywać. Um, przy czym ja bym powiedziała, że tutaj takie stopniowe, metodyczne podejście, co będzie też Wam procentować, gdzie będziecie z siebie zadowoleni, że Wam to będzie się udawać. Więc tutaj na rozwiązanie problemów bądź już macie, bądź znajdziecie taką odpowiednią postawę, no bo problemy, one zawsze są. My nie możemy tego ominąć, ponieważ to nasze lekcje, to nasze wyzwanie, to sposób dla naszej ewolucji. I my wszyscy je mamy. I postawa tutaj niesamowita. A jeśli mówić o kontaktach, ponieważ ten dom też często pokazuje kontakty z rodziną naszych partnerów bądź partnerek. Więc tutaj mogą być dość aktywne kontakty, to mogą być jakaś pomoc na przykład, inwestycja bądź pomoc od rodziny, partnera bądź partnerki. A też możecie się zapoznać z rodziną, na przykład partnera bądź partnerki. No, karta może zapowiadać też wyjazdy, jeśli chodzi o kontakty z rodziną naszych partnerów życiowych. Następny dom u nas dom dziesięć. I ten dom pokazuje u nas nasze słabości, naszą taką organizację, <laughs> dyscyplinę, nasze autorytety. Ja bym powiedziała, że naszym drogim barankom będzie świetnie się udawać, radzić sobie mianowicie z taką samodyscypliną, to jest sama dyscyplina, to też pokonanie słabości. I ja bym powiedziała, że tutaj Wam zacznie się udawać coś w łatwy sposób, co wcześniej Wam się wydawało niemożliwym, że Wy tak nie potraficie, że nie dacie rady.
To będzie się udawać łatwo, co może też być przykładem dla innych ludzi. Też karty pokazują, że możecie znaleźć dla siebie tutaj jakiegoś nowego no, kolega, nie kolega, ktoś, kto może dla Was stanowić autorytet. I to może być ktoś z rodziny, to może być jakakolwiek osoba, co by dla Was było, która by dla Was była autorytetem. A następny dom u nas dom społeczeństwa, czyli kontakty nasze w społeczeństwie, dalsze kontakty, koledzy, koleżanki. To też dom, który pokazuje udzielanie się w różnych orga- organizacjach. I tutaj król, król pucharzy wskazuje na to, że możliwe znajdziecie przyjaciela bądź przyjaciółkę w takich bardzo ciepłych, asertywnych energiach. Ktoś, kto będzie Wam pomagać, kto będzie Was wspierać, kto będzie Was rozumieć. Albo to też może karta oznaczać, że Wy będziecie komuś pomagać dla jakiejś osoby. I też to może karta pokazywać nie jedną osobę, a całą organizację, czyli możecie charytatywnie tutaj um, pomagać, nie wiem, dla zwierząt, dla innych ludzi. Um, to może być nawet jakiś wolontariat, pomoc, pomaganie tutaj takiego bardzo duże. I ostatni dom mistyczny, taki dom ryb pokazuje u nas wszystko, co się wiąże z intuicją, z podświadomością. I ta karta wskazuje, że to, co wcześniej Was blokowało, to, co sprawiało Wam ból, teraz będzie Waszą ochroną. Teraz będzie Wam pomagać, będzie dawać poczucie bezpieczeństwa. Czyli poprzednie doświadczenia, poprzednie porażki, jeżeli z nich będą wyciągnięte odpowiednie lekcje, mi się wydaje, że będą, ponieważ bardzo fajne karty wyszły u baranków. I teraz to będzie waszą ochroną, teraz to będzie dawać wam poczucie bezpieczeństwa, ponieważ tyle już przeszliście, że już wiecie, jak postępować tak, żeby to przynosiło więcej sukcesów dla was. Też ta karta może być dość głęboka, szczególnie dla tych, kto praktykuje, ponieważ to samo poznanie nie tylko tego wcielenia, to mogą być nawet regresingi, lepsze zrozumienie swojej duszy, potencjału swojej duszy, z którą ta dusza przyszła w to wcielenie. My zawsze mamy pozytywną karmę, którą przynosimy z, no, z poprzednich wcieleń, co możemy wykorzystywać tutaj te zasoby. Mamy oczywiście też negatywną, co musimy przepracować. I tutaj ja widzę, że u naszych drogich baranków naprawdę idzie bardzo głębokie takie zrozumienie siebie, ponieważ pewne tutaj już traumy były, pewne błędy były. I to już Was boleć nie będzie, tylko będzie działać na Waszą korzyść. Będzie dawać Wam odpowiednie nawyki, odpowiednie umiejętności, żeby z każdej sytuacji, z każdej problematycznej sytuacji wychodzić w pozycji zwycięzcy. Taki rozkład, mam nadzieję, że bardzo to nie było marudno. A wszystkiego najlepszego dla naszych drogich baranków. Będę Wam bardzo wdzięczna, jeżeli napiszecie, jak Wam takie czytanie, ponieważ ja też robię pierwszy raz na YouTube, tak i zawsze mi jest ciekawe, jak to odbierane. Wszystkiego najlepszego i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach.